W 2009 roku, kiedy nasz kompozytor dostał takie zlecenie namalowania Drogi Krzyżowej i jednocześnie z powstawaniem tych obrazów powstały też dźwięki, powstały moje teksty i tak to się wszystko mieszało. I zrobiła się z tego taka.
Osoby uczestniczące w tym przedsięwzięciu tak na stałe ze sobą współpracują, czy tylko tak okazjonalnie?
Zespół ma stały skład, absolutnie, z tym, że no, zmienia się siłą rzeczy, bo koleje ludzkich losów się różnie układają, więc ostatnio rzeczywiście trzy osoby się zmieniły, ale generalnie zawsze mamy ten sam skład instrumentalny.
Mhm. A tak na co dzień czym się Państwo zajmują?
Głównie jesteśmy nauczycielami.
O proszę. <laughs> W muzycznych szkołach czy niekoniecznie?
Też, ale niekoniecznie.
Mhm. I to jest jedyny program, z którym zespół koncertuje, czy są...
Nie, mamy również program papieski i kilka innych tematycznych, nie tylko zresztą religijnych, również świeckich.
No właśnie, bo słyszałem też, no właśnie. Mhm. Czyli przełom kwietnia i maja to raczej chyba ten program papieski, tak będzie.
Do końca maja mamy zajęte, tak.
Muszę, boś tak kazał Panie, choćby mi pisane było ciągłe upadanie. Wstanę i pójdę i dotrę do celu, dokąd bez upadku w drodze dotarło niewielu. Dźwignę się z krzyżem, to On da mi siłę, zaprowadzi w miejsca, gdzie nigdy nie byłem. Wiem, że dojść muszę w moje przeznaczenie, chociaż krzyż to dla mnie najtrudniejsze brzemię.
Dostałem propozycję namalowania Drogi Krzyżowej do sanktuarium w Sieprawiu. Są to obrazy olejne, które tam do dziś wiszą. A w trakcie zaczął się pojawiać jakby pomysł na pisanie muzyki, żeby to jakoś ubarwić, zebrać w całość. Bo to wszystko tworzyło się jednocześnie. I trwało w sumie 16 miesięcy jako projekt, jako coś, no zjawisko, które powstawało i my szykując jakby to się rodziło tak samo i do końca nie mieliśmy jakby świadomości tego, że przez następne 5 lat będziemy jeździli po Polsce i wystawiali to przedstawienie, z czego się bardzo teraz cieszymy.
Mhm. Bardziej pan jest muzykiem czy malarzem? Czy
Śmieję się i tego się będę trzymał, że jestem nie najgorszym muzykiem wśród malarzy i nie najgorszym malarzem wśród muzyków. Więc o tyle mam takie bezpieczeństwo i szczęście, że mogę uciekać raz w jedno, raz w drugie. Zawodowo uczę jednego i drugiego w szkole. Jestem nauczycielem muzyki i plastyki.
artystycznej jakiejś szkole?
Nie w szkołach normalnych, publicznych, podstawowych, ale bardzo lubię tą pracę.
Mhm. No ale w Krakowie to taki klimat, że chyba to...
Także widzę, że dzieciaki też chętnie jakby idą za mną, pomagają mi w różnych przedsięwzięciach, także z tego się cieszę. Ale no myślę, że jedno, drugie. Nigdy nie umiałem tego oddzielić, a w młodych latach zawsze chciałem to jakoś połączyć i chyba się udało.
Czy jakieś nowe przedsięwzięcia może się szykują tego typu, albo niekoniecznie?
To znaczy tak, ale bo chcielibyśmy troszeczkę cywilniej też zabrzmieć, bo nie jesteśmy jakby zespołem o profesji stricte religijnej czy związanej z Kościołem, ale ostatnimi czasy bardzo dużo gramy, co jest zresztą w ogóle fenomen, mnie się to podoba. Ale owszem, powstaje projekt na bazie Boskiej Komedii Dantego, ale jakby pomysł, ale teksty i muzyka są również autorskie, więc idziemy jakby tym samym duchem.
Pierwszym gwoździem Na Twój krzyż jest milczenie moje, gdy wołasz, ze złej drogi zawrócić próbujesz. Ja się nawet obejrzeć nie zdołam. Drugim gwoździem na Twój krzyż jest me kłamstwo, gdy przyznać nie umiem, że ważniejsze bywają ułudy niż Twoja miłość, jedyna w tłumie. Trzecim gwoździem na Twój krzyż są me słowa beztrosko rzucane, które mogą i zranić, i zabić, i pozostają niezapomniane.
To nie oni, lecz ja i ty, słowami, myślami, uczynkami, bezlitośnie i niezmiennie od lat, codziennie do krzyża go przybijamy.
Nasz cichy pielgrzym już dotarł do swego wiecznego posłania i spoczął. Lecz tylko na chwilę, bo grób stał się mostem do nieba i bramą do zmartwychwstania.